Witajcie, moi drodzy herbatkowicze, w nowym odcinku Herbatki z bekonem. Na wstępie trzeba postawić sprawę jasno. To nie jest już żart. To nie jest urban legend. To jest oficjalny, potwierdzony przez rzeczywistość fenomen. Brytyjczycy uciekają do Polski po lepsze życie.
A do czego? Wszystkie płaczą.
U K tonie jak Titanic, a Dave z plecaczkiem z Primarka stoi na pokładzie i krzyczy: Karen, let's go to Poland. They have normal pavements and electricity that works. Jednak większość Dave'ów przyjeżdża nie z Karen, tylko z Kasią, chociaż bardziej by pasowało Kate from Poland, poznaną w U K, która obiecała mu krainę mlekiem i miodem płynącą. W praktyce mleko jest, miód też, ale oba kosztują więcej, niż Dave uważa za moralnie dopuszczalne. I tak Dave wyrusza do Polski, kraju pięknych zdjęć, pięknych miast i pięknych marzeń.
Pomiędzy wschodem a zachodem leży Polska, wyspa normalności, wyspa spokoju, miejsce, gdzie myślę już niedługo, a dzisiaj już tak często jest, dla wielu mieszkańców Europy staje się pewnym punktem odniesienia.
Ale Polska ma jedną cechę, o której media nie piszą. Z bliska wygląda zupełnie inaczej niż z daleka. Jakimś dziwnym cudem YouTube ucina ostatnio moje zasięgi pod filmami, więc lajkujcie, komentujcie i podbijajcie ten film. A jak już to zrobicie, to nalejcie sobie coś do szklaneczki i zaczynamy. Każdy brytyjski Dave zaczyna od tego samego złudzenia. Polska to tanio, czysto, bezpiecznie, europejsko, nowocześnie. Taka Skandynawia z promocji. Kliknie dwa filmiki na TikToku i nagle czuje się ekspertem od Europy Środkowej. Dostaje wrażenie, że w Polsce wszystko działa lepiej. Tramwaje sensowne, drogi równe, ludzie mili, życie normalne. W U K tymczasem ceny z kosmosu, mieszkania z kartonu, deszcz padający nawet w słoneczne dni i drogi o teksturze skóry krokodyla. I jeśli Dave jest z Polką, to już w ogóle koniec dyskusji. Polka powie jedno zdanie: w Polsce będzie lepiej. A Dave, jak każdy zakochany, wierzy w to bardziej niż w system demokratyczny. Nie wie jeszcze, że Polska to kraj, który kocha oglądać się z pięciu metrów, a potem następuje zbliżenie. I to jest ten moment, w którym zaczyna się dla niego horror.
O ja dole.
Ty dżungla.
Nasz brytyjski Dave ląduje w Polsce i od razu podejrzewa, że pomylił kontynenty.
What?
Lotnisko wygląda, jakby ktoś codziennie brał kredyt na sprzątaczki. Podłoga błyszczy tak bardzo, że Dave ma ochotę zdjąć buty z szacunku. Potem wychodzi na zewnątrz i drugi szok. Kierowcy jeżdżą jak poje, ale drogi są równe jak ekran nowego iPhone'a przed pierwszym upadkiem. Krawężniki są całe, tramwaje kursują częściej niż deszcz w Manchesterze. Dave nie wie, że w Polsce była komuna i zaczyna podejrzewać, że Polacy mają przymus estetyczny zapisany w D N A.
Bo to Polska, nie elegancja Francja.
Wjeżdża do centrum i tu już jest koniec świata. Wszystko odnowione, czyste, piękne. Dave nawet wysyła filmik do rodziny.
It's about four A M. Look how clean the streets are.
I przez chwilę wierzy, że trafił do raju. Takiego budżetowego, ale raju. Do momentu, aż próbuje załatwić jedną rzecz. Wystarczy jeden urząd, jedno okienko, jedna pani w okularach z dziewięćdziesiątego ósmego roku i nagle Polska zdejmuje filtr H D. Zaczyna się polski survival, kolejki bez logicznego końca, pieczątki, podpisy. System nie działa, proszę wziąć numerek, proszę wrócić jutro. Dave zalicza zderzenie z polską obsługą klienta.
Toż to szok.
I to jest ten moment, w którym Polska pokazuje swoje prawdziwe oblicze. Bez makijażu.
Nie mogę wysłać tej depeszy. Nie ma takiego miasta Londyn. Jest Lądek, Lądek Zdrój.
Każdy brytyjski Dave, który przyjeżdża z U K z Polką, przeżywa szok kulturowy razy dwa, bo Polka po powrocie do Polski przechodzi transformację, którą można porównać tylko do momentu, gdy Super Saiyan wstaje z kanapy. W U K była grzeczna, cicha, uprzejma, miękka. W Polsce zmienia się w potężną jednostkę operacyjną, która zna każdy paragraf, każde okienko, każdy skrót, każde obejście systemu. A najgorsze dla Dave'a jest to, że ta transformacja jest natychmiastowa. Just like that. Wystarczy, że usłyszy słowo urząd i nagle zmienia ton, postawę, tempo chodzenia i mimikę.
Nie boję się wyjść, mogę nawet się napierdalać z facetami.
Jakby normalnie odpaliła tryb admin mode, dostępny tylko dla osób urodzonych między Wisłą a Bugiem. Dave patrzy na nią jak na dowódcę jednostki, który właśnie opierdala żołnierzy.
No zobacz, co kurwa narobiliście.
No to ja tego nie zrobiłem.
A kto kierowcą kurwa jest?
No mówiłem, że ja tego nie, nie chcę ten.
A kto prowadził wóz?
Chorąży.
Dave jest tu tylko bagażem, który stoi i nie przeszkadza. Polka prowadzi go grzecznie przez urzędy jak przewodnik przez Dolinę Śmierci. Wie, gdzie iść, wie, gdzie nie iść, z kim rozmawiać i komu nie patrzeć w oczy.
Widzę strach w twoich oczach.
Taki, wiesz, delikatny, że chcesz udawać bardzo spokojną, ale jednak się nie da.
Mhm.
I nagle Dave rozumie, że Polka nie tylko wróciła do domu, ona wróciła na pole walki i wygra każdą bitwę. I wtedy Dave już wie, że w kraju nad Wisłą z Kasią nie będzie miał lekko.
Moja żona to Polka. Oczywiście, że znam słowo kowa.
Olek!
Tak? Po prostu jest.
W Polsce są trzy rzeczy, które naprawdę przerażają brytyjskiego Dave'a. ZUS, zimowy wiatr i polski teść. Jeśli Dave ma Polkę, to też ma jego. A polski teść to osobny gatunek człowieka. To jest mężczyzna, który przeżył transformację ustrojową, kartki na mięso i trzy remonty kuchni.
Guten Morgen, Dave.
Dave wchodzi do domu teścia i od razu robi szybki rekonesans. W przedpokoju boazeria. W pokojach ściany pomalowane przez kogoś, kto zna się na farbach. Sprzęty, które pamiętają P R L, ale działają lepiej niż nowe. I ten zapach żurku, którego Dave nie rozumie. I nigdy nie zrozumie. Teść ocenia go jednym spojrzeniem. To nie jest przywitanie. To jest skanowanie systemowe, jak na lotnisku, tylko zamiast broni wykrywa lenistwo, słabość i brak umiejętności obsługi młotka. Spotkanie tego kalibru jest jak inicjacja do sekty. Przetrwasz, to jesteś swój. Poległeś.
Mordo, y, tam są drzwi marki Gerda.
I wtedy nadchodzi finalny test. Teść odpala papierosa, siada w fotelu, dmucha dymem w sufit jak bohater z filmu wojennego, patrzy Dave'owi prosto w oczy i mówi: a naszego papieża to ty znasz? Jeśli Dave się zawaha, nawet pół sekundy, walizki same teleportują się w stronę drzwi, bo w Polsce możesz nie znać języka, nie wiedzieć, co to P I T trzydzieści siedem, ale nie znać papieża? To jest game over, kolego. Ale jak znasz, dostajesz oficjalne zaproszenie do stołu na naukę savoir vivre po polsku.
Tak to się właśnie robi.
Dave, dumny pracownik brytyjskiego retailu, idzie szukać pracy w Polsce. Ma C V, ma doświadczenie, ma ambicje. I wtedy dostaje swoją pierwszą ofertę. Przeciera oczy ze zdziwienia, bo wygląda jak cud nad Wisłą. A że jest Brytyjczykiem, to dopiero po chwili dociera do niego, że to nie funty, tylko złotówki i trzeba to podzielić na pięć. I właśnie w tym momencie Dave zaczyna podejrzewać, że świat, a szczególnie Polska, jest jednak miejscem okrutnym.
No, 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 no. Wait, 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 wait.
Wait, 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 wait.
Potem zderza się z resztą polskich stawek i od tego momentu Dave przestaje wierzyć w człowieczeństwo. W U K mógł przeżyć, zarobić, odłożyć, pojechać na wakacje. W Polsce? W Polsce jego brytyjskie doświadczenie wyceniają jak zajęcie hobbystyczne. Dave ma wrażenie, że polskie wypłaty to kara za to, że coś w życiu poszło nie tak. I wtedy zaczyna rozumieć, dlaczego Polacy pracują na dwóch etatach, robią nadgodziny, a w wolnym czasie budują domy własnymi rękami.
Jak ludzie ci zapierdalają za miskę ryżu, jak było w czasach i po drugiej wojnie światowej w trakcie, to wtedy gospodarka cała się odbudowała.
Nasz brytyjski Dave odkrywa, że Polska jest tania. Tylko dla turystów z zachodu i ludzi w reklamach. Dave zaczyna od zachwytu. Wow, Uber dwanaście złotych. Obiad dwadzieścia pięć złotych, a piwo za piętnaście złotych. No, przez chwilę czuje się jak król życia, jakby wyjechał do ekonomicznego Disneylandu, gdzie wszystko jest śmiesznie tanio, a on sam jest milionerem z funtami w kieszeni. A potem przychodzą rachunki i nagle okazuje się, że Polska to ekonomiczny odpowiednik mema. Looks cheap, kills expensive.
Witaj w Polsce, dzidziusiu.
O kurwa, gdzie... Wracam tam, skąd przyszedłem.
Prąd kosztuje tyle, jakby był produkowany z łez jednorożców i importowanego złota z Demokratycznej Republiki Kongo. Sam czynsz ma więcej pozycji niż C V kandydata, który desperacko kłamie, że zna się na robocie. Woda droższa niż kryształy Swarovski, a ciśnienie tak jak w U K, czyli dramat. A ogrzewanie? Ogrzewanie to loteria, w której się gra o przetrwanie i tylko dostawca zawsze ma ten szczęśliwy los.
Dary, dary losu.
Dave patrzy na to wszystko i zaczyna rozumieć, że Polska jest tania tylko wtedy, gdy jesteś turystą albo gdy występujesz w reklamie banku. No. W prawdziwym życiu ceny odkrywają przed tobą swoją drugą twarz, tę, która potrafi złamać najbardziej optymistycznego imigranta. I w końcu Dave dochodzi do jedynej logicznej konkluzji. W Polsce najtańszą rzeczą jest złudzenie, że będzie tanio.
No to jeżeli coś jest dobre, coś jest fajnie przygotowywane, no to musi kosztować po prostu.
Polskie absurdy są logiczne dla Polaków, ale śmiertelne dla naszego brytyjskiego Dave'a. I tu dla niego zaczyna się prawdziwa brutalność kulturowa, bo polskie absurdy nie są lekkie. To jest polski survival mode. Sklep zamknięty w niedzielę. Bank nieczynny, bo jest szesnasta pięćdziesiąt dziewięć. Paczkomat nie działa, bo ma prawo.
Droga zamknięta, bo robią, a kiedy skończą?
Nie wiem, choć się domyślam.
Dave próbuje pytać Kate o terminy i widzi tylko uśmiech politowania. Polacy wiedzą, że terminy w Polsce są filozofią, a nie datą. Potem odkrywa, że urzędy w Polsce są otwarte krócej niż przerwa na lunch i okienka, w których nikt nie siedzi, ale obsługa jest w pokoju obok. W polskich urzędach tabliczki „zaraz wracam” wiszą jak pomniki nadziei. Dave zaczyna tracić kontakt z logiką, bo tu logika ma tryb uznaniowy i działa tylko czasami. Polak to rozumie instynktownie. Dave umiera psychicznie przy każdym „proszę przyjść jutro”, a jutro wcale nie gwarantuje, że ktoś będzie. I najgorsze, Dave zaczyna się do tego przyzwyczajać. Polska piękna. Życie w Polsce. Boss level. Dla brytyjskiego Dave'a centra polskich miast wyglądają jak reklamy banków. Ale wystarczy skręcić w bok i Polska ładna się kończy. Zaczynają się pękające tynki i balkony pamiętające P R L. Graffiti sprzed dekady, które nikt nie wie, czy jest sztuką, czy błędem młodości.
R T S nie szanuje postu, a L K S nie lepszy.
W blokach z wielkiej płyty są windy wydające dźwięk jak walczące transformersy. Klatki schodowe, które pachną historią i wilgocią jednocześnie. Mija trzepak, który widział więcej dramatów niż Netflix, chociaż nie wie, co to trzepak. No i mija ławkę, na której zawsze ktoś siedzi, niezależnie od pory dnia. To właśnie tam Dave widzi Polskę prawdziwą. Nie tę folderową, wypolerowaną pod turystów, tylko autentyczną, surową, żyjącą własnym rytmem. Polskę, która nie udaje, że jest idealna. Polskę, która się wstydzi swoich blizn. Dave jest w szoku, ale jest też dziwnie zafascynowany.
Wow, wow, wow.
Bo w Polsce wszystko ma charakter, nawet jeśli jest krzywe. I choć trudno, to jednak prawdziwe. A prawdziwość ma w sobie magnetyzm, którego centra miast nie mają. To jest Polska, która nie świeci, ale żyje.
Bocian! Patrz! Bocian! Jak on żyje, to znaczy, że my też możemy! <laughs> Ajajajajaj!
Czy nasz brytyjski Dave zostaje na stałe w Polsce? Niestety tak. I po całej tej brutalnej przygodzie, wszystkich upadkach mentalnych, wszystkich rachunkach, które złamały mu duszę i wszystkich absurdach, które wywróciły mu logikę do góry nogami, Dave zostaje. Tak po prostu. Nie dlatego, że jest masochistą, przynajmniej nieoficjalnie, tylko dlatego, że coś go tu trzyma. Sam nie wie co i na pewno nie jest to Kate, bo Polska mimo swoich problemów i chaosu ma w sobie coś, czego nie ma U K.
Ma życie prawdziwe, intensywne, głośne i nieprzewidywalne. Takie, które męczy, ale jednocześnie daje energię. Polska nie jest łatwa. Polska nie jest tania. Polska nie jest logiczna w żadnym segmencie, ale jest magnetyczna. Ciągnie człowieka jak kłopoty w sobotni wieczór. I Dave, choć przyszedł tu po raj, znalazł coś innego. Znalazł miejsce, które go nie oszczędza, ale też nie pozwala zasnąć. I z jakiegoś dziwnego powodu właśnie tego, jak wodę na kaca, najbardziej potrzebował. Tak kończy się historia Dave'a, który przyjechał do Polski z Kate, z marzeniami i dostał headshota od rzeczywistości. Ale nie uciekł, nie wymiękł. A to w Polsce znaczy tylko jedno.
R E S T E C P. Respectpa? Yes. Respectpa.
Do następnego odcinka Herbatki z bekonem. Dziękuję, że byliście. Wasze zdrowie. Cześć.